Cześć, dzień dobry, fajnie, że jesteś. Dzisiaj porozkminiam chwilę temat narcyza, który się starzeje. No słuchajcie, to jest w ogóle już osobna podkategoria, bo narcyz, który się starzeje, to te wszystkie jego cechy jakby są jeszcze bardziej uwidocznione, jeszcze bardziej ciężkie, więc jeśli uważasz, że on się zreflektuje, że przyzna rację, że zrozumie, że wreszcie twoja miłość, cierpliwość zostanie wynagrodzona, no niestety nie zostanie, więc jakby maska opada i widzisz w tym człowieku, nie wiem, groteskę, widzisz, że jest śmieszny, widzisz, że właściwie jest żałosny, natomiast on dalej nie ma niestety tej autorefleksji. Ale na początku jakby co się dzieje? Przez większość życia no, narcyz goni tą swoją personę, goni to, żeby ludzie o nim myśleli z zazdrością, żeby go podziwiali, żeby stawiali go na piedestale, żeby być może odbijał się w zachwyconych spojrzeniach, nie wiem, wielbicielek, tak? Na przykład. Żeby go wielbili właśnie, żeby go podziwiali, żeby go stawiali na tym piedestale. No a później, kiedy on zaczyna się starzeć i widzi chociażby w lustrze to, że już nie jest taki, nie wiem, że to ciało nie takie, że jakieś zmarszczki, że już nie wzbudza takiego zachwytu, słuchajcie, to on wpada w popłoch, więc to jest to starzenie, które on widzi jednak i w metryce, ale i w lustrze. Więc zaczyna gonić za tym, żeby jeszcze utrzymać tą młodość. Wszelkie eliksiry kupuje w internecie, które mają zatrzymać właśnie tą młodość. Jakieś tam maseczki, jakieś liftingi, botoksy, siłownia level max. W ogóle super jest dbanie o siebie, żeby mnie tutaj źle nie zrozumiano. I te dobrodziejstwa chirurgii takiej estetycznej też są spoko, jakby wszystko jest dla ludzi. Mówię, że tutaj jest taka mocna przesada, to jest po prostu no, aż w niezdrową mańkę. To są młodzieżowe ciuchy, to jest, nie wiem, uganianie się za młodymi dziewczynami, to jest kupowanie sportowych aut, to jest wariactwo po prostu, tak? Więc przeraża go niesamowicie starość, to, że no, ta facjata, ta persona, to sztuczne, co on myśli o sobie, to jest wszystko, co on ma. Więc nie tylko wygląd, nie tylko ciuchy, ale też właśnie, no tak, żeby, ale naprawdę ta pogoń za młodością jest no, przerażająca, tak? I później mówią, że to wszystko jest kwestia genów i dobrej diety, tak? I jeśli uważasz, że twój narcyz już był ciężki za, powiedzmy, młodości, za czasów młodości, to kiedy zaczyna, jakby odwraca się i ten ząb czasu zauważa u siebie, to manipulacja wskakuje na level po prostu wyżej. I wtedy dopiero zaczyna być ciężko. Wtedy prowokuje, wtedy wbija ci tą szpilę, wtedy ci wypomni, wtedy też potrafi cię tym strachem, tak, obezwładnić, potrafi cię wbić w poczucie winy, jakby jeszcze się rozkręca w tym temacie, chociaż już było ciężko.
No i kiedy naprawdę dopada go starość, wpada w paranoję, bardzo często wpada w paranoję, podejrzewa najbliższych o to, że o jakieś takie bzdury, o dziwne naprawdę rzeczy, o to, że tabletki zamienili, że chcą go otruć. Potrafi wywalić zupę, tak, na przykład. Miałam babcię narcyzkę, więc pamiętam niestety, jakie robiła akcje. Jednego dnia byłam ukochaną wnusią, drugiego dnia szantażowała mnie niebieskim odkurzaczem, który był niby kupiony za jakieś grube pieniądze i to w ogóle jakby to było tak śmieszne i tak groteskowe, ale narcyz jakby taki już strącony w sumie z tego piedestału, gra czym tylko może chyba, żeby tylko właśnie wzbudzić jakieś emocje, jakieś kontrowersje, żeby był jakiś ruch, żeby się działo. Bo w młodości był podziwiany, był faktycznie stawiany na piedestale, na wzór, natomiast teraz jest śmieszny, więc jakby on naprawdę szantażuje i gra czymkolwiek. Tak, dzisiaj cię nienawidzi, jutro cię kocha. Dzisiaj mówi, że zapisze ci dom, jutro mówi, że sprzeda go na biedne dzieci albo dla bezdomnych. Przy czym jedna gra jest w domu, wśród czterech ścian dla najbliższych i tutaj naprawdę współczuję wam starzejących się rodziców, narcyzów, bo to jest jakby bardzo, bardzo ciężkie. I też rozumiem waszą lojalność, że no nie wiem, na stare lata po prostu nie oddacie biednej babci czy taty do domu pomocy. Natomiast wierzę, że to jest naprawdę ciężkie. Pamiętam, co moja babcia wyprawiała i ona już wcześniej robiła akcje, ale to, co robiła, będąc już taką mocno w podeszłym wieku, to się naprawdę w głowie nie mieściło. <clears throat> I ludzie z zewnątrz, pamiętając jakby jej maskę czy wrażenie, jakby nawet nie trzeba było poruszać takiego tematu, bo by nie uwierzyli, więc jakby my lojalnie i większość, myślę, w domach tak jest, że lojalnie jakby utrzymują jednak tą fasadę tego, że no jest okej, tak, miła staruszka, tylko tam, no nie wiem, no trochę tam jest teraz po prostu schorowana. Słuchajcie, jeszcze są głosy niektórych naukowców, <clears throat> że narcyz i stany demencyjne albo Alzheimer jakby mają ze sobą coś wspólnego, tak? I faktycznie moja babcia pod koniec życia miała zdiagnozowanego Alzheimera. I myślę, że w jej przypadku to akurat było błogosławieństwo. Ale co się okazało? Ja uważałam przez całe moje życie, że babcia jest takim gwiazdorzącym, zresztą mówiłam tak o niej, babcia gwiazda. Natomiast jak babcia zachorowała na Alzheimera i mogliśmy ją gruntownie przebadać, okazało się, że babcia nie jest chora, że babcia nas po prostu szantażowała. Jakby co chwilę, jeśli tylko coś jej się nie podobało, ona potrafiła zemdleć, ona potrafiła mieć palpitację serca, ona miała problemy z ciśnieniem, ona całe życie mówiła, że choruje na serce i ona miała taki kartonik ze swoimi lekami.
I trzeba było chodzić na paluszkach, nie zdenerwować babci, bo można wezwać pogotowie, więc generalnie mocno szantażowała tymi swoimi stanami. I teraz się zastanawiam, czy to była celowa manipulacja, czy to była też taka hipochondria, która jest typowa dla narcyza ukrytego. Narcyzi niesamowicie boją się śmierci. Pod koniec życia wręcz panicznie, bo to, co oni o sobie myślą, ta cała persona, to, co oni sztucznie napompują przez całe życie, co teraz ma się z tym stać? Tak to legnie w gruzach, więc generalnie naprawdę przychodzi strach. Oglądaliście taki serial na Netflixie Cassandra? Myślę, że narcyzi mają takie marzenie, żeby właśnie ubrać ich w jakiegoś takiego robota i żeby jakimś cudem po prostu uniknęli tej śmierci. No niesamowite, prawda? Czyli jak większość ludzi się do tego jednak w jakiś sposób przygotowuje, tak? Życie jakby nieuchronnie zmierza ku śmierci, tak oni jakoś tak marzą o tym, że będą żyć wiecznie, ale to wiecznie tutaj na ziemi jako po prostu człowiek. I naprawdę narcyz starzejący się w tej swojej paranoi jakby szuka wszędzie w ogóle jakichś szpiegów, jakiegoś podstępu, mówi, że chcesz go otruć, mówi, że chcesz go okraść, mówi, że każdego w ogóle chce skłócić, namawia po prostu na różne osoby, różne bzdury, jakieś niestworzone historie. To jest po prostu masakra. Kolejna rzecz jest taka, że on żyje przeszłością, ponieważ teraz już nie może za bardzo robić dramy, nie ma takiego napływu świeżej krwi, no to on wraca do przeszłości i mówi o tym, jaki był cudowny, jaki był po prostu wszechstronny, wybitny, och i ach. Powiem znowu o mojej babci. Słuchajcie, ona miała taki motyw, że kiedy zauważyła, że już nie wygląda tak, jak wyglądała kiedyś, kazała wszystkie lustra ze swojego domu wyrzucić, tak? I przywiesić zdjęcia, na których jeszcze była piękna i młoda, tak? Przynajmniej w swoich oczach. Więc no, to są takie akcje. I moja babcia na przykład była bardzo przeczulona na punkcie swojego wyglądu. Ona wymagała od ludzi, żeby komplementowali, dopominała się typu jak wyglądam. A propos, jak wracała z tego szpitala, to potrafiła jakby chwalić się czy mówić, jakie to miała powodzenie właśnie, jak koleżanki ją słuchały, jak lekarz, który zobaczył jej kartę, nie mógł uwierzyć, że ma 60 kilka lat. Już nawet zaczął wpisywać 40 ile? 60? Nie, niemożliwe. Naprawdę pani na tyle nie wygląda. Więc chaos, dezorientacja za wszelką cenę. Kolejna cecha jest taka, że na stare lata jeszcze bardziej narcyz ma taką sztywność w poglądach, widzenie takie zero-jedynkowe. Albo jest po prostu po mojemu, albo jest wcale.
I rozumiem, że przez swoje życie też raczej starał się, tak? Musiał być tym numerem jeden, ale jednak jeśli ktoś ewidentnie, nie wiem, był autorytetem w jakiejś dziedzinie, to narcyz potrafił spuścić jednak z tonu. Natomiast na stare lata, słuchajcie, oni się kłócą do żywego, bo kiedyś mieli jakąś wiedzę, mimo że ta wiedza się dawno zdezaktualizowała, to oni będą cisnąć po prostu wiedzę sprzed 30 lat do upadłego. I ja pamiętam naprawdę święta, kiedy się spotykaliśmy i potrafili się kłócić. Moja babcia z moim wujkiem, który też jest narcyzem, on to w ogóle jest narcyz taki gwiazdorzący, narcyz, o którym mówiłam w którymś z poprzednich odcinków, że to jest taka osoba, która w sumie nie wiesz czym, ale dokonała czegoś super niezwykłego. I swoim grymasem, swoją aurą, swoją całą mimiką pokazuje, jaki jest nadzwyczajny. I przy nim ludzie, mimo wszystko, mimo tego, że no mają jakieś swoje osiągnięcia, mają swoje dokonania, po prostu czują, że coś jest z nim nie tak, że on tak cię świdruje po prostu tym wzrokiem i tak, kurczę, po prostu ma rentgen i on widzi, on zna po prostu twoje myśli, że przedwczoraj coś pomyślałaś, albo że z czegoś nie jesteś dobra, albo że nie jesteś orłem z matematyki, on to po prostu wszystko wie i on się naprawdę czuje lepszym człowiekiem. Więc jakby znam ten typ, znam nawet wygląd, tak? I kurczę, jest coś takiego w spojrzeniu narcyza, tego gwiazdorzącego, jest coś psychopatycznego w tym spojrzeniu. To jest po prostu straszne. Więc nasilają się te oszczerstwa, nasilają się manipulacje, a kiedy narcyz już po prostu nie może, no bo też nie kombinuje, tak, już na stare lata, tak jak w młodości, tak, więc jemu się te kropeczki tak po prostu łatwo nie spinają. To on tą swoją bezradnością gra, poczuciem winy gra, strachem w tobie gra. To jest naprawdę przerażające i z całego serca współczuję naprawdę każdej osobie, która z takim narcyzem ma coś wspólnego. A słuchajcie, da się z tego wyjść i da się wyjść z zawłaszczenia narcystycznego. Szukajcie dobrych psychoterapeutów, takich, którzy mają o narcyzie w ogóle pojęcie, żebyście nie byli znowu retraumatyzowani, tak? Żeby to nie było po prostu jeszcze wam dokopane, że wydziwiacie, że przesadzacie, że nie może być przecież aż tak źle. Ale naprawdę da się z tego wyjść codzienną praktyką i przede wszystkim decyzją. Trzymam za was kciuki, kochani. Pa!